Przeżywamy dzisiaj, drodzy, uroczyste nabożeństwo Wieczerzy Pańskiej. Nabożeństwo, podczas którego nasze myśli w taki naturalny sposób kierują się gdzieś do tych wydarzeń, gdy w sali na piętrze, przyozdobionej na święto, Pan Jezus i Jego najbliżsi uczniowie, apostołowie, spożywali właśnie wieczerzę paschalną. To wtedy też Chrystus ustanowił tą uroczystość, którą my dzisiaj w tym, w tym gronie, drogie siostry, drodzy bracia, możemy przeżywać. Kiedy sięgamy myślami do tamtych wydarzeń opisanych na kartach Ewangelii, to widzimy wielkość Chrystusa, widzimy Jego chęć służby człowiekowi. Możemy myśleć o tych momentach, gdy pochylił się przy każdym z apostołów, aby obmyć jego nogi. To też moment, który pokazuje nam człowieka, jakże często niegodnego człowieka, człowieka zapatrzonego w samego siebie, człowieka, który potrzebuje może zawstydzić się wobec ogromu Bożej służby, ogromu Bożej miłości. Patrząc w tamte wydarzenia, myślimy o tych chwilach, kiedy Chrystus w pewnym momencie tej uroczystości, tej wieczornej kolacji, bierze te proste, ale jakże głębokie symbole przaśnego chleba, symbolizującego niewinność też Jego składanego w ofierze ciała. Ten symbol soku z czerwonych winogron, tak bardzo przypominającego krew, która wkrótce miała zostać przelana. I ustanawia uroczystość, którą nakazuje, aby jego naśladowcy obchodzili przez wszystkie wieki, aż do czasu jego powrotu. Ale wspominając dziś tamte wydarzenia, myślimy też o tym, co stało się później, gdy opuścili wieczernik, gdy spokojnie, krok za krokiem wspinali się na Górę Oliwną, a potem tam o ogrodzie Getsemane, o pojmaniu Chrystusa. Myślimy o sądzie, a wreszcie myślimy także o Golgocie i o tym, jak Zbawiciel, jak Stwórca, który stał się człowiekiem, poświęcił swoje życie dla swoich dzieci.
Jakże wiele przesłań, jakież bogactwo Bożej miłości, łaski, bogactwo Bożych myśli płynie z tamtych historii. Jak bardzo pokazują nam one naszą potrzebę ratunku, ale jednocześnie Bożą łaskawość. Ale tamte wydarzenia mówią też w taki wyjątkowy sposób o wartości jednej ludzkiej duszy. O wartości jednego człowieka. Jaka w Bożym spojrzeniu, w Bożym sercu jest wartość jednego człowieka? Kiedy otwieramy Psalm czterdziesty dziewiąty, to tam w wersecie ósmym oraz dziewiątym możemy czytać słowa, które z jednej strony uświadamiają nam taką bezradność ludzką, jeżeli chodzi o osiągnięcie zbawienia o własnych siłach, bo czytamy tam tak. Przecież człowiek niczym nie wykupi swego brata. Nie jest w stanie dać Bogu za niego opłaty. Okup za duszę jest na to zbyt wysoki, a nikt przecież nie posiada aż tak wiele. Przejmujące słowa, które pokazują nam, iż nie jesteśmy w stanie samych siebie, czy kogoś, kto jest nam nawet bardzo drogi i cenny i chcielibyśmy odkupić dla zbawienia, nie jesteśmy w stanie tego uczynić. Słowa, które z jednej strony pokazują taką bezradność człowieka i to, że nikt nie posiada aż tak wiele. I tym bardziej z wdzięcznością nasz wzrok możemy skierować na Jezusa Chrystusa, który posiadał aż tak wiele. Który posiadał swoje niewinne, przeżyte na tej ziemi grzechu życie i gotów był aż tak wiele złożyć, aby człowieka uratować, aby wykupić z grzechu. Jakżeż wiele mówi nam to o wartości człowieka dla Pana Boga. Popatrzmy na pierwszy list apostoła Piotra, gdzie w pierwszym rozdziale tego listu czytać możemy słowa wersetu osiemnastego oraz dziewiętnastego.
Pamiętajcie, że nie rzeczami zniszczalnymi czy znikomymi, srebrem albo złotem, zostaliście wykupieni z waszego marnego postępowania, odziedziczonego po ojcach, lecz drogą krwią Chrystusa, baranka nieskalanego i nieskazitelnego. Pamiętajcie, że wykupieni zostaliśmy z grzechu nie rzeczami zniszczalnymi czy znikomymi. I apostoł wspomina tutaj srebro czy złoto, ale mówi drogą krwią Jezusa Chrystusa. Czy Pan Bóg zna się na wartości? Czy Pan Bóg potrafi ocenić, czy coś jest wartościowe, czy nie? Czy my jako ludzie nie, dokona- nie dokonujemy niejednokrotnie oceny pewnych rzeczy i przypisujemy im pewną cenę, prawda? I możemy ocenić, to jest zbyt mały, zbyt mało za daną rzecz, ale możemy także ocenić, przepłaciłbym, gdybym kupił to w takiej cenie. Czy Pan Bóg zna się na wartości? Całe złoto i całe srebro tego świata nie wystarczyłoby, żeby wykupić człowieka, bo jest znikome. I Bóg daje coś nieznikomego, coś cennego. Czytamy, wykupieni drogą krwią Jezusa Chrystusa. Pan Bóg zna wartość złożonej ofiary. Ale Pan Bóg zna też wartość tego i tych, za których ta ofiara została złożona. Drodzy, czy Chrystus zapłacił ofiarą śmierci za ciebie i mnie po to, żeby nadać dopiero nam pewną wartość, pewne znaczenie? Czy dlatego, że mieliśmy je w Jego oczach? W wersecie dwudziestym czytamy, bo On na to przeznaczony był już przed stworzeniem świata, lecz został objawiony dopiero w ostatecznych czasach. Dopiero w ostatecznych czasach. Ale przeznaczony od stworzenia, bo On znał wartość człowieka. Pan Bóg bardzo dobrze zna się na wartości. Drodzy, gdybyśmy popatrzyli na opis zawarty w dwudziestym pierwszym rozdziale Księgi Objawienia, opis nowego świętego miasta, które Bóg zbudował dla zbawionych, to jak to miasto wygląda?
Pełne blasku i jasności. Mury tego miasta zbudowane są z najszlachetniejszych kamieni. Nawet wymienione mamy te dwanaście szlachetnych kamieni, które wchodzą w skład budowanych, budowanego miasta i murów tego miasta. Bramy tego miasta zbudowane są z pereł. Każda brama to jedna perła. A ulice tego miasta zbudowane są z czego? Ze złota. Najszlachetniejsze kamienie. Złoto, perły. Czy Pan Bóg zna się na wartości? Bardzo dobrze potrafi ocenić, ale drodzy, dla Niego coś innego ma o wiele większą wartość. Dla Niego coś innego ma o wiele większe znaczenie. Gdy otwieramy list do Rzymian, rozdział piąty, to tam w wersecie szóstym oraz ósmym czytamy takie oto słowa. Chrystus bowiem, gdy jeszcze byliśmy upadli, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. A werset ósmy. Bóg natomiast daje dowód swej miłości do nas przez to, że gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. We właściwym czasie, wtedy, kiedy byliśmy absolutnie bezradni i upadli, Chrystus, widząc ogromną wartość w swoich dzieciach, przychodzi na tą ziemię i oddaje swoje życie. Oddaje swoje życie, bo to najpiękniejsze miasto, jakie kiedykolwiek było zbudowane, to miasto zbudowane przez Boga, to miasto z tylu szlachetnych kamieni, metali, kruszców, nie ma takiego znaczenia jak ci, którzy po tych złotych ulicach w tym mieście mają chodzić. Bo dla Boga największą wartość mają ci, którzy w tym mieście, w tej Jego wspaniałości wypełnią je swoją obecnością. Drodzy, ludzie w różny sposób starają się nadać sobie wartość. Najczęściej przez to, co czynią albo co posiadają. Ale Chrystus przypomina nam, pamiętaj, dla mnie znaczysz najwięcej. Bóg znał przyszłość. Drodzy, ile osób potrzeba by było? Osób, które Bóg wiedziałby, że przyjmą dar zbawienia, żeby zdecydował się przyjść na tą ziemię.
Pamiętaj o tym, droga siostro. Pamiętaj o tym, drogi bracie, że gdyby Jezus, przychodząc na ten świat, wiedział, że będziesz jedyną osobą z, z tych wszystkich miliardów, z tych wszystkich stuleci, która przyjmie Jego dar zbawienia, która skorzysta z Jego odkupieńczej ofiary, która pojedna się z Nim, aby żyć wiecznie. Gdyby wiedział, że tylko Ty, droga siostro, tylko Ty, drogi bracie, będziesz tą jedyną osobą, bez wahania przyszedłby na tą ziemię. Bez wahania przyjąłby na siebie cały grzech. Bez wahania wydałby się na hańbę i cierpienie. Bóg zna się na wartości. I dla Niego masz właśnie taką wartość. Cennej krwi Jezusa Chrystusa. Najcenniejszej krwi. Skąd bierze się taka wartość człowieka? Przede wszystkim z Bożej miłości. To miłość Boża nadaje człowiekowi takie znaczenie. Ale również dlatego, że każdy z nas po prostu jest wyjątkowy. Jest unikatowy, jest niepowtarzalny. W pewnej rodzinie obchodzono radosną uroczystość. Kończył się jeden rok, zaczynał drugi. Zebrali się rodzice, kilkorgo dzieci, ale jednego syna nie było. Jego życie nie ułożyło się najlepiej. Znalazł się w więzieniu. Mama odwiedzała go co tydzień. I teraz w tym gronie rodzinnym, gdzie byli wszyscy, gdzie była radość, brakowało tylko jego. W pewnym momencie ktoś zauważył, że nie ma z nimi mamy. Zaczęli jej szukać i znaleźli w jej pokoju, gdzie klęczała przy łóżku i po prostu modliła się. I widać, że było jej smutno. Mamo! Zapytało jedno z dzieci. Dlaczego się smucisz? Przecież my tutaj jesteśmy. Tak, i mam z tego wielką radość. Ale to nie zmienia tego, że w moim sercu jest takie miejsce, gdzie jest też smutek. Bo jednego z was dzisiaj brakuje. Tylko jednego. W sercu Pana Boga masz szczególne miejsce. I byłby wielki smutek, gdybyś po tych złotych ulicach kiedyś nie mógł, nie mogła spacerować. Byłby wielki smutek.
Historia, którą dzisiaj wspominamy, historia uroczystości wieczerzy, kieruje nas do Ewangelii Mateusza, do rozdziału dwudziestego szóstego. To tam w pewnym momencie, gdy serca uczniów zostały już dotknięte Bożą łaską, gdy gdzieś zasmucili się już nad swoją pychą, nad swoją wyniosłością, gdzie już przeżyli to, ten wstyd i pojednali się z Bogiem. W pewnym momencie Chrystus, jak czytamy w dwudziestym szóstym rozdziale Ewangelii Mateusza od wersetu dwudziestego szóstego, gdy oni jedli, Jezus wziął chleb, podziękował Bogu, złamał i rozdając uczniom powiedział: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich, podziękował i przekazał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, to jest krew moja, przymierza, która się za was wy- wylewa dla przebaczenia grzechów. Mówię wam, odtąd już z pewnością nie wypiję z tego owocu winorośli, aż do tego dnia, kiedy z nowego kielicha będę pił razem z wami w królestwie mojego Ojca. A po odśpiewaniu hymnu ruszyli w stronę Góry Oliwnej. W tej wyjątkowej chwili Pan Jezus, biorąc chleb, biorąc kielich z sokiem winogronowym, ustanowił uroczystość, która przez kolejne wieki Jego naśladowcom miała w wyjątkowy sposób przypominać o poświęceniu, oddaniu Boga dla człowieka i miała im przypominać o wartości, którą mają w Bogu. Gdy Chrystus wtedy wziął chleb, wziął kielich, gdy później, jak czytamy, uczniowie razem z Chrystusem wyszli w kierunku Góry Oliwnej, to każdy krok stawiany gdzieś pod górę przybliżał Jezusa do ogrodu Getsemane. To tam w wielkim boju przyjął na siebie grzech świata. A potem przyszli ci, którzy pojmali Go, zaprowadzili, aby został osądzony przez ludzi i wreszcie zaprowadzony na wzgórze Golgoty.
Opuszczając tą salę na piętrze, kierując się w stronę Góry Oliwnej, a potem Golgoty, Chrystus wiedział, co jest przed nim. Ale czytamy o ciekawym szczególe w tym opisie. W wersecie trzydziestym znajdujemy tą informację, że zanim opuścili tą salę, w której przeżywali tą uroczystą wieczerzę, zanim z niej wyszli, odśpiewali hymn i ruszyli w stronę Góry Oliwnej. Jaki hymn odśpiewali? Jaka była treść tego hymnu? Choć nie znajdujemy w zapisie Ewangelii Mateusza tego szczegółu, to jeżeli sięgniecie do pewnych natchnionych fragmentów Ducha Proroctwa, to znajdziecie tam informację, że hymn, który był wtedy odśpiewany, to był Psalm sto siedemnasty. To był psalm, który właściwie jest chyba najkrótszym psalmem ze wszystkich zapisanych w tej księdze, a w swojej treści brzmi on w taki sposób. Psalm sto siedemnasty. Chwalcie Pana, wszystkie narody. Uwielbiajcie Go wszystkie plemiona, ponieważ darzy nas ogromną łaską, a wierność Pana jest ponadczasowa przez wszystkie wieki. Alleluja. Jakie jest przesłanie tego psalmu? Jest to psalm, który chwali Boga. Jest to psalm, w którym autor powołuje się na Bożą łaskę i na Bożą wierność. I przed opuszczeniem wieczernika Chrystus, wiedząc, jak trudne chwile są przed nim, nie śpiewa z uczniami psalmu smutku. Nie śpiewa z uczniami jednego z psalmów narzekania, ale śpiewa z uczniami psalm, który rozbrzmiewa: chwalcie Pana, chwalcie Pana. Dlaczego? Bo wielka jest Jego łaska i wielka jest Jego wierność. I Chrystus, ufając łasce i wierności swego Ojca, gotów był skierować swoje kroki i do Getsemane, i na Golgotę. Drodzy, dzisiaj my wędrujemy. Każdy drogą, którą Bóg mu wyznacza. Wędrujemy, mając przed oczami ten cel. Królestwo Boże. Chrystus, gdy dał uczniom chleb, gdy dał uczniom kielich, powiedział: nie będę odtąd pił z tego owocu winorośli.
Do kiedy? Aż do pewnego dnia, gdy razem z wami będę go pił w królestwie mojego Ojca. My dzisiaj jesteśmy zapatrzeni w przyszłość, pewni obietnic powrotu Chrystusa i wspominając Jego ofiarę, jednocześnie wiemy, że Chrystus powróci po tych, którzy tą ofiarę w swoim sercu przyjęli. My dzisiaj, drodzy, stawiamy kolejne kroki zbliżające nas do Bożego Królestwa. Na tej drodze nie brak trudów, na tej drodze nie brak przeciwności, cierpienia. Jaką pieśń śpiewasz, zbliżając się do Bożego Królestwa? Może taką, jak Chrystus z uczniami, gdy opuszczali wieczernik? Chwalcie Pana. Dlaczego? Bo wielka jest Jego łaska. Bo wielka jest Jego wierność. Dzisiaj, droga siostro, drogi bracie, biorąc udział w tej uroczystości wieczerzy, sięgając za chwilkę po chleb, po kielich, dajesz wyraz swojej wiary. Wiary w Jezusa Chrystusa jako Twego Zbawiciela i wiary w to, że łaska Boża dotknęła Twojego serca i wiary w to, że Bóg jest wierny w Twoim życiu. Bóg naprawdę się zna na wartości. Masz ogromną wartość w Jego oczach. I pamiętaj, całe to bogactwo nowego miasta, w którym Bóg chce, aby zamieszkali zbawieni. Te perłowe bramy, złote ulice, mury ze szlachetnych kamieni. Jeżeli Ciebie tam zabraknie, będzie pewna pustka w Bożym sercu. Dlatego dzisiaj jeszcze bardziej przylgnij do Boga. Niech nikt i nikt nie będzie w stanie zepchnąć cię z tej drogi, którą wędrujesz tam, do tego czasu, gdzie w Królestwie Jezusa Chrystusa będziesz mógł przeżyć wieczność. Niech Bóg błogosławi cię mocą swego Ducha Świętego i prowadzi. A twoja wiara niech będzie silna, a Boża łaska niech wypełnia twoje serce. Amen.
Amen.